W poprzednim odcinku. I co, Serbianie Lady?
I co no?
Idziemy sobie gdzieś skoczyć? Na jakiś soczek?
Dobra, chodźcie, no.
No, da, to wyrzućmy, bo to już nie...
Nie, dawaj, to nie!
Nie, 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 to wyrzućmy, bo to jest nam niepotrzebne już.
Ale tu może...
Socek. No, socek.
Nadchodzi. Zemsta nadchodzi.
Po soczku. <laughs> Jesteśmy razem. Odpycham! Podnoszę! Ha! O nie! Nie straciłam!
O nie.
O nie. Oddawaj to. Użyj na nie mrok! Może jeszcze coś zdobędziemy, jeszcze jakieś sznurki może mocy znajdziemy. O! <laughs> Zabawa nadchodzi. Ojoj. Serbianka Lady. <laughs> Ale zanim tego coś, to tutaj widzę jakieś sznurki, jeszcze jakieś pnącza. Może to rozwiążę i będzie idealne na broń. <laughs> Ciekawe, jaka to jest moc! Akcja. <laughs> Mrok! Ksemix, co ci się dzieje?
Dawaj. O nie.
Nie. Nie! Uleczenie!
Chcesz bardziej? Co tutaj podglądasz?
<laughs>
Co tutaj podglądasz kamerą? No dobra, lubię was. Widzowie. Ale tych trzech osób nie znam.
Ej! O, ogień! Ogień masz, Ksemix?
Tak, ale nie ugryźli.
O nie! Ogień! To jest piłka mocy.
No?
Ej, mały, a ci co jest? Nie gadaj, że zaczniesz teraz tańczyć. <laughs> O nie! A, uciekamy! Armia Serbianów! O nie, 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 nie. Ksemiks. Ksemiks.
Mruk!
Nie, nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę. Gdzie jestem? A! A! Uciekam.
Ogień! Ogień! Uciekaj! Latanie!
My też możemy tym latać.
Dobra, no. Latanie!
A masz!
Ogień! Uciekaj lepiej! Chodź!
Wypada wakacje! A to nie? Stop!
Ogień! Nie!
O nie! Jesteśmy otoczeni! Nie, no my nie damy rady. Co teraz?
Nie dosięga nas! Za wysoko jesteśmy.
Wow, skończyła się moc.
O nie, uciekaj!
Gdzie ja jestem? A, jakieś czerwone widzę! A!
Że jesteśmy otoczeni.
Latanie! Ogień! Nie! Nic nie widzę! Boże! A! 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 Lecimy! A! A! Ogień! A! Proszę, zostawcie nas! Damy wam wszystko! Możemy się dogadać, nagramy pozdrowienia.
A wasze życie
Zamówimy wam kurczaczka! Ale takiego pysznego!
Dobra.
A! Nie! A masz!
Gdzie my jesteśmy?
Potrzymaj to!
Nie.
A! Latanie! Unoszę was!
Może strony.
O nie, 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 nie! Nie! O! O! Się! A!
Nie,
A, nic nie widzę! A! Wow! Wow! A! Skończyło się. A! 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 Nic nie widzę! Nic nie widzę! Gdzie jestem? A, a, a.
Latanie!
A! O! Widzę coś dopiero! A! Nie dam rady już!
Ja też!
Mrok!
To nie ma sensu, uciekamy!
Nie! A masz! A!
A! Uciekamy!